Wracając do testerów, jaki jest w takim razie taki idealny przepis na solidnego testera, czyli co powinien umieć, jaką szkołę powinien skończyć, jakie doświadczenie powinien i gdzie zdobywać taki tester, żeby to był naprawdę solidny tester, a nie taka osoba, której się wydaje, że coś umie, ale tak naprawdę ona nie rozumie tego, tego co robi.
Powiedziałbym, że to są bardziej cechy i, i zestaw jakichś określonych umiejętności, bo jakby praca testera polega na tym, że mając tą listę, listę kontrolną, tak, przechodzi i weryfikuje, czy aplikacja spełnia dane wymogi, nie?
Mhm. Mhm.
I często też, dużo firm już od tego odchodzi, ale często też na tej liście kontrolnej jest napisa- napisany oczekiwany rezultat, nie? Czyli ten tester wie, że jeżeli wciśnie ten niebieski guzik, to na ekranie powinien mu się na przykład, nie wiem, pokazać motylek, nie? Jak pokaże mu się coś innego, no to on wie. I to jest takie, to jest taki najbardziej prymitywna forma, powiedzmy, kontroli, bo to może zrobić, to zrobić może każdy, nie?
Mhm.
No bo masz napisany krok, masz napisany rezultat i jedyne, co musisz potrafić, to porównać to, co masz na ekranie, z tym rezultatem, który został ci podpowiedziany, nie? Ale też od testerów wymaga się patrzenia na to całe, że tak powiem, wszystko dookoła, nie?
Mhm.
I, i tutaj wydaje mi się, że jest największa trudność. Złapanie takiego flow i złapanie takiego zmysłu, że tester, często pojawia się takie pojęcie testy eksploracyjne, nie? Że tester potrafi sam wiedzieć, gdzie spojrzeć, jak spojrzeć, co zrobić, gdzie kliknąć, żeby zobaczyć, czy pojawiają się błędy. Zna na przykład specyfikę technologiczną na tyle, że wie, potrafi przewidzieć, że na przykład może pojawić się błąd tutaj czy tutaj, nie? I to już, to już są takie rzeczy, które, które gdzieś tam dochodzą z doświadczeniem, dochodzą z tym analitycznym umysłem, z tą chęcią nauki, poszerzania wiedzy i tak dalej, i tak dalej, bo w publiku na przykład, czyli przy zamówieniach publicznych, jest ustawa, która definiuje, tak, w jaki sposób powinny być wykonane testy i też są tam informacje odnośnie tego, że mają być testy wykonane przez grupę reprezentowaną, tam społeczeństwo i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I, i te testy są tak napisane, że tak naprawdę to tam każdy ten test wykona, tak? I wiele organizacji w taki sposób pisze te testy. No.
A kto pisze, e, te listy kontrolne, czyli te, te scenariusze testowe? To też jest zadaniem testera?
Tak, tak. To, to, to jest też coś, co wynika ze specyfikacji pracy organizacji, nie?
Mhm.
Jakbyśmy chcieli porozmawiać o całym procesie testowym, jak on powinien wyglądać według książki i jak on wygląda w różnych organizacjach, no to mogę ci, to mogę o tym też powiedzieć.
Czasami się wydaje, że ktoś siedzi przy komputerze i nic nie robi, także coś tam sobie klika, a tak naprawdę kolega tam zza biurka czy koleżanka z administracji przychodzi i myśli, Boże, ten tester to nic nie robi, a takie pieniądze dostaje.
Mhm.
A chodzi o to, żeby pokazać <laughs> tym osobom, które nie wiedzą, co, za co tak naprawdę ten tester odpowiada, co on robi przy tym komputerze, w co on się tak, wiesz, wpatruje w tym ekranie. Czyli przychodzi do biura, no teraz zakładamy, że jest praca zdalna, to otwiera kompa, loguje się do systemu, odpala pewnie komunikatory, sprawdza, co tam się na komunikatorach działo. No i, i, i co, co się dalej dzieje? Tak bardzo ogólnie.
To zależy od, zależy od procesu testowego, bo jeżeli weźmiemy proces na przykład waterfallowy, tak, taki bardzo mocno poukładany waterfallowy, jaki na przykład mamy w międzynarodowym koncernie farmaceutycznym, bardzo, bardzo mocno poukładany proces testowy i jest to naprawdę bardzo dobry proces testowy, to tam tester na etapie egzekucji testów, czy wykonania testów, tak, po prostu wykonuje te testy, nie?
Mhm.
Czyli przychodzi sobie powiedzmy do pracy, bo to też mówię, zależy od etapu, nie?
Mhm.
I zaczyna powiedzmy wykonywać te testy, nie? Tam akurat było tak fajnie skonstruowane wszystko, że były też automaty, które weryfikowały działanie środowiska testowego, tak więc tester sobie wchodził, sprawdzał sobie powiedzmy gdzieś tam na jakimś boardzie, czy środowisko testowe działa, no i wykonywał te swoje testy, nie?
No dobra, no ale ktoś mu to zleca, gdzie on ma napisane, bo wiesz, programista ma na przykład, nie wiem, backlog w Jirze i, i, i sobie...
A to, to, to działa tak samo, to działa tak samo.
Tak?
W tej, w tej organizacji, w której współprac- z którą teraz obecnie współpracuję, działa to tak samo, tak? Działa to tak, że wiesz, każda firma ma swój proces i każda firma decyduje się na to, żeby użyć jakiegoś narzędzia do zarządzania tym procesem i do trackowania, tak?
Mhm.
My na przykład mamy Jirę i tak jak masz w Jirze powiedzmy Epica, tak, który gdzieś tam opisuje jakiegoś C R-a i to potem się rozbija na taski, subtaski i tak dalej, tak testerzy mają swoje, że tak powiem, natywne byty Jirowe, tak, czy to jest właśnie defekt, czy, czy błąd, czy, czy test, tak, i, i one są podpinane, tak, i to wszystko, wszystko widać.
Mhm.
To mówię, to też e, może łatwiej by było, gdybym ja powiedział mniej więcej, jak wyglądają te etapy tego, tego testowania, bo no to spoko, to ciśniemy, waterfall.
Być może będzie dłuższy odcinek, ale więcej się dowiecie.
Wziął się z tego, że ktoś po prostu odbił, odbił, e, znaczy może inaczej, waterfall to jest waterfall, wiadomo, wszystko idzie z góry na dół.
Mhm.
E, najczęściej takim używanym modelem jest właśnie ten model V, nie? Czyli gdzieś tam mamy odbitego tego waterfalla, żeby pewne rzeczy wykonywać e, równolegle. E, I tak jak w każdym projekcie, każdy projekt ma ten etap planowania, tak? Jest planowanie, analiza, spisywanie wymagań, e, potem jest development, są testy, wdrożenie na produkcję i utrzymanie. To jest tak, taki high, high level view, nie?
Mhm.
Jak ja to mówię, helicopter view. To jeżeli byśmy weszli na moduły te takie powiedzmy poszczególne tych poszczególnych elementów, no to one mają swoje kryteria wejścia, wyjścia, kryteria sukcesu i gdzieś tam pojawiają się jakieś aktywności, tak? Testerzy przy projektowaniu, przy budowaniu jakiegoś tam makiety, tak, czy, czy, czy jakiegoś prototypu, dużego wkładu nie mają, ale warto byłoby mieć zespół testowy na etapie definiowania wymagań, Z tego względu, że dobry test manager czy test koordynator, czyli osoba, która zarządza zespołem testowym, będzie chciała zrobić wtedy testy statyczne.
Mhm.
To są testy dokumentacji, tak? I tutaj potrzebni są doświadczeni testerzy, bo oni na przykład widząc e, taką klasykę gatunku, że cztery przeglądarki, tak?
Okej.
No to taki dobry, doświadczony tester powie, ej, hola, hola, ale ja na przykład wiem, że Internet Explorer, teraz już Edge, tak? Zawsze mamy takie i takie błędy, zwróćmy uwagę na to, jak będziemy testowali to, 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 to i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
I jak spojrzy się na cenę naprawy takiego błędu na produkcji, to ona jest x razy większa niż na przykład właśnie wsadzenie tego testera na etapie tych testów statycznych, nie? Więc powiedzmy mamy zdefiniowane wymagania, czyli deweloper wie, wie co ma, ma wykodować. Pojawiają się kryteria akceptacji, tak? Czyli wiemy, kiedy dane wymaganie zostanie zaakceptowane przez biznes.
Mhm.
I to już jest dla testera pierwszym takim wstępem pod zbudowanie testu, nie? Bo to, to jest kryterium akceptacja. Testerzy operują na kryteriach akceptacyjnych i oni na podstawie tego budują tą listę kontrolną, czyli piszą scenariusze testowe.
Okej.
Scenariusze testowe, tak jak same testy, dzielą się na negatywne i pozytywne. Tak? Pozytywny test to jest przejście tak zwanego happy path, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli przy tym naszym przykładzie z początku logowania, będzie to zalogowanie się do portalu, nie? Testy negatywne to, będzie, to będą wszystkie testy, które mają na celu zweryfikować na przykład błędny login, taki, taki komunikat, tak?
Mhm. Mhm.
Albo weryfikację, czy można się zalogować bez hasła, albo czy można na przykład wpisać dowolne hasło i tak dalej. I tutaj też wchodzi wiedza i doświadczenie testera, nie? Czyli ty jako na przykład project manager mówisz, słuchajcie, robimy portal, testujemy logowanie, nie? I wtedy tester mówi, to ile mamy testów, nie? I tester mówi, no to jeden na zalogowanie, tak? Plus tam x testów na, powiedzmy, weryfikację negatywną. I jak już są napisane wszystkie przypadki, to wtedy dochodzi do egzekucji testów. W międzyczasie przed przygotowaniem paczki do testów, tak, koordynator czy tam menadżer załatwia, czy tam, nie wiem, produkuje, czy dostaje od deweloperów, od kogoś tam, gdzie tam organizacja wymyśli, dane testowe. Tak? W niektórych firmach testerzy sami sobie tworzą, bo mają na przykład automaty do tworzenia danych testowych. I tak to mniej więcej wygląda. W waterfallu wszystko ma, tak?
To, to ja mam pytanie do tego, to się dzieje w miarę równolegle do tej pracy, która, która się trochę z boku dzieje jakby w zespole deweloperskim, czyli czy to, czy to się przeplata?
No. I tak i nie, bo
To mówimy o waterfallu dalej.
no właśnie tak, w waterfallu, w waterfallu jest łańcuch, że tak powiem, wydarzeń, tak? Więc zawsze każdy test manager zapytany, kiedy rozpoczyna testy, to powie, że warunkiem rozpoczęcia testów i tak dalej jest raport z testów jednostkowych, nie?
Mhm. Okej.
Czyli do momentu, kiedy nie dostanie zespół testowy raportu z testów jednostkowych i informacji o tym, że zostało zakończone kodowanie, programowanie i tak dalej, to oni będą przygotowywali scenariusze i dane testowe, nie?
Czyli to nie jest tak, że oni nie są potrzebni albo siedzą i się nudzą, tylko też coś robią, przygotowują sobie pracę.
Czyli nie, nie, są potrzebni od samego początku, tylko że nie w takim, w takim wymiarze, nie?
Okej.
Ja na przykład estymowałem to zawsze tak, że test manager jest potrzebny od początku, potem wchodzi tester do statycznych, potem zaczynają już wchodzić testerzy, którzy piszą scenariusze testowe.
Mhm.
Nie? Nigdy to nie jest tak, że oni sobie gdzieś tam mieszkają na innej planecie i w momencie, kiedy jest go, nie, to oni wpadają i oni robią. E, powiem tak, teraz bardzo dużo organizacji e, pisze testy pod aplikacje już.
Mhm.
No, nie? Na przykład w tym wspomnianym koncernie farmaceutycznym my pisząc testy nie widzieliśmy aplikacji i jeszcze mieliśmy K P I, który weryfikował poprawność testów względem testów i aplikacji, nie? Czyli pół roku przed pojawieniem się aplikacji ty musiałaś na podstawie wymagań napisać automat lub skrypt, który to przetestuje, nie widząc, jak to wygląda. Więc to, to jest też, to też ci daje taki obraz umiejętności, nie? Że wiesz, to jest, dostajesz dwieście stron dokument, tabelki i ty musisz sobie tak to zobrazować i tak napisać ten przypadek testowy, czy tam scenariusz testowy, żeby za pół roku, kiedy dostaniesz to w formie już powiedzmy klikalnej jako warstwę jakąś portalową czy coś, to przetestować i żeby twój test działał. Żeby nie było w teście coś takiego, że jest na przykład napisane kliknij tam, nie wiem, na lewą ikonę, nie? I koleś wchodzi, bo zazwyczaj jest tak, że na przykład ty piszesz testy, ja testuję, nie?
Mhm.
I teraz wiesz, koleś mówi, kurde, no nie ma tego, nie? Gdzie jest ta ikona? Kto to pisał w ogóle, nie?
Mhm.
I teraz wiesz, no Paulina, no ale Paulina nie pracuje już z nami, nie? No to wiesz. I to były jeszcze nawet K P I były liczone na to, więc to też pokazuje, jaki, jaki był poziom, poziom umiejętności testerów. Teraz często testerzy już mają gotową aplikację, więc oni sobie już klikają i oni sobie piszą pod gotowca, a w Agile'u często na przykład jest też tak, że klikają, nagrywają, a potem piszą testy, nie?
Mhm. Hmm.
No.
A to jeszcze bym się zatrzymała chwilę przy waterfallu. Um, czy testerzy są potrzebni do absolutnie samego końca?
Mhm.
Czy to jest tak, że oni naprawdę mają roboty? Czy jest jakiś moment, w którym um, okej, to już mniej więcej wiemy, jak to działa, mamy to przetestowane e, i nie wiem, poradzimy sobie bez was? No trochę mi się to nie, wiesz, nie, nie klei nawet, jak to mówię e, na głos. Czyli do, do, do momentu, kiedy to coś zostanie oddane, tak, według waterfalla.
To jest, to jest tutaj, tutaj mówimy, tutaj mówimy już o patologiach organizacji. E, są organizacje, które tak uważają, tak? Mm, W tym koncernie farmaceutycznym było tak, że część testerów przechodziło do, na wsparcie w I T Operations, nie? Czyli jeszcze w fazie tej utrzymania pierwszego też wspierali zespół testowy, zespół testowy wspierał też produkcję. I to jest dobra praktyka.
Mhm.
E, powiem tak, jest taka lista takich aksjomatów mm, testowych i jedno, jedno stwierdzenie jest takie dosyć druzgoczące albo kontrowersyjne, a mianowicie brzmi tak, że aplikacja nigdy nie jest w pełni przetestowana.
Hmm.
I to jest, i to jest, i to jest fakt, tak? To jest fakt, że nie można, jeżeli ktoś mówi, że przetestował w pełni aplikację albo zapewnił bezpieczeństwo w aplikacji, to kłamie.
Mhm.
Tak samo jak stwierdzenie, kolejne takie właśnie stwierdzenie głupie, yy, znaleźliśmy wszystkie błędy, nie? Albo to moje ulubione, to mi zawsze oczy krwawią, jak ja to słyszę, jak e, zapewniamy jakość, albo dostarczyliśmy, albo dostarczamy jakość.
Mhm.
No kurczę, no to tak to, tak to nie działa.
Mhm.
Także dużo jest takich głupot, ale to na końcu pewnie. <laughs>
Dobra. Było o waterfallu, to teraz o agile'u.
Tak.
Bardzo często w Scrumie nie ma w zespole testera jako oddzielnej roli. I spotkałam się też z no, po prostu jejczeniem programistów, że oni nie chcą testować, że im to dużo czasu zabiera, że się odłączają, że powinien być dedykowany tester, pomimo tego, że w zespole scrumowym tam są wszystkie równe role i tak dalej. Um, to teraz jakbyś opowiedział z twojego doświadczenia takiego stricte technicznego, jak wygląda praca testera w projektach agile'owych, w wytwarzaniu oprogramowania, kiedy oni powinni wejść i jak to się zazwyczaj dzieje w, w takim życiu codziennym, w, na przykład w jakichś korporacjach czy w software, w software house'ach.
Mhm. Okej. Okay. Zanim to opowiem, to zgadzam się z tym twierdzeniem tego, tego kolegi. Znaczy ogólnie testerzy, tester i project manager to są dwa koszty w projekcie.
Mhm.
Tak? To są dwa koszty w projekcie, które nie dają niczego dla projektu oprócz wartości merytorycznej i jakiejś tam kontrolno-zarządczej, nie?
Mhm.
Bo e, nawet jak ci się nie uda projekt, to kod możesz sprzedać. Testów nie sprzedasz, tak?
Mhm. Mhm.
I to jest właśnie to, że testerzy zawsze będą kosztem i zawsze będą, e, nie będą mieli tej wartości takiej, e, wiesz, no
Nie są tak zły. Jak to się u mnie mówiło w, w, w jednej firmie, ja też byłam zawsze niebilowalna, czyli nie można było obciążyć klienta za moją pracę, aczkolwiek, nie no, to jest standard, wiesz, że sprzedaje się całe zespoły albo wytwarzając, czy inaczej estymując koszty projektu, wlicza się normalnie już normalnie, w, w takich większych firmach wlicza się koszty testera.
dokładnie. Tak. Tak, ale wiesz, chodzi o to, że jak popatrzysz na artefakty, to artefakty zespołu testerskiego i artefakty project managera, tak, no to nic nie zrobisz, nie?
Mhm.
Bo to są narzędzia pomocnicze.
No czasem ciężko jest wytłumaczyć klientowi, dlaczego potrzebuje analityka biznesowego, dlaczego potrzebuje zapłacić za project managera i za testera.
Dokładnie, tak. I bo klient tego, tak.
Mhm.
On nie widzi, może nie monetaryzacji, ale nie, nie widzi po prostu, wiesz, bo deweloper to jest deweloper, to jest tak jak, wiesz, jak z budowlańcem, nie? Budowlaniec i inspektor, tak? Przychodzi facet, układa cegły, tak? I widzisz, dotykasz te cegły, tak? Jak ci się nie spodoba, możesz zburzyć cegły, możesz sprzedać, tak? Taniej, bo taniej, ale możesz się sprzedać.
Mhm.
A praca inspektora, że przyjdzie i napisze jest okej, no to co z tym zrobisz? No jest okej, no. I to, co jest jeszcze ciekawe, jeżeli jest taki świadomy menadżer, to on wie, że to było okej wtedy, jak on przyszedł, nie?
Mhm.
Że to nie jest okej na zawsze. Tak samo jest z tymi testerami. Jak jest, jak jest z tym Scrum, jak jest z tym Agile'u? Wiesz, to zależy od tego, jak organizacja do tego podejdzie, bo jeżeli organizacja zbuduje zespół kompet- zespoły kompetencyjne i zobaczy, że na przykład jakiś deweloper czy jakiś analityk, a jednak oni no, w Scrumie pojawiają się, tak, ma też te kompetencje testerskie, to tak, no to mogą testować. Wie, wiele firm mimo wszystko zostawia tych testerów, bo, bo gdzieś jesteśmy tak nauczeni, że ten tester jest jakimś takim e, gwarantem takiego bezpieczeństwa, tak, że zrobiliśmy wszystko, żeby ta aplikacja była w jak najlepszym stanie, nie? To jest takie złudne i nieprawdziwe, ale, ale wydaje mi się, że nam jest wygodniej w to wierzyć.
Mhm. Myślisz, że takiego sformułowania można by użyć w rozmowie z klientem, że dlaczego musi zapłacić za testera, bo jest takim gwarantem, że założyliśmy wszelkich starań, żeby ta aplikacja działała jak należy?
Tak? Znaczy pytanie jest takie, ja bym, ja bym inaczej powiedział, bo jeżeli klient neguje, jeżeli klient neguje zasadność zespołu kontroli jakości i potrafi ponieść koszta wynikające z problemów jakościowych, to okej, to nie potrzebuje zespołu testowego.
Mhm.
Tak, bo, bo jakby to, to klient musi mieć tę świadomość, tak, bo to chodzi tylko i wyłącznie o to, tak, że koszt naprawy czegoś na produkcji jest krotnie większy niż na przykład koszt zatrudnienia testera, tak?
Mhm.
Bo to jest prosta matematyka. Powiedzmy, że taki tester kosztuje złotówkę za dzień, tak? Prosta, proste upłycenie, kosztuje złotówkę. I teraz, żeby on na przykład przetestował dany produkt, musi pracować dziesięć dni, czyli trzeba zapłacić dziesięć złotych, nie?
Mhm.
I teraz to wchodzi na produkcję. I ktoś ma dziesięć złotych versus na przykład osobę, która pracuje na pierwszej linii wsparcia. Ona musi odebrać telefon od klienta, który jest wkurzony, tak, bo mu coś nie działa. Niech ta osoba kosztuje odbiorem telefonu złotówkę, nie? To jest złotówka, nadal dziewięć złotych, że tak powiem, taniej, nie?
Mhm.
Ale to musi wrócić do jakiegoś P M-a, jakiegoś analityka, jakiegoś dewelopera, jakiegoś typa, który musi tym wszystkim tak zarządzić, że za chwilę się okaże, że tych ludzi jest trzydziestu, oni policzą, że potrzebują dziesięć dni pracy i nam się z tej złotówki zrobi za chwilę trzysta złotych.
Mhm. Mhm.
I tak to po prostu wygląda. Więc pytanie jest takie, czy klient, klienta stać na to, bo ja znam firmy, które na przykład mówią, że my mamy świadomość tego, że jest błąd i jakby okej, no żyjemy w tym, mamy workarounda, tak? Albo mamy zespół C C, który potrafi to mitygować na produkcji, albo tak szybko wdrażamy, że nam się tego nie opłaca w żaden sposób testować, bo my za pół godziny będziemy mieli kolejną wersję. To też jest podejście.
Mhm.
Wydaje mi się, że ciężko jest przekonać klienta do tego, żeby chciał mieć zespół testowy czy zespół kontroli jakości, bo to też jest co innego, nie? Bo kontrola jakości to jest wszystko.
Mhm.
To jest ten cały pełen standard I S O, tak, który gdzieś tam ma swój numer. Nie pamiętam, czy to jest dziewięć tysięcy dwa czy dziewięć tysięcy jeden, jest tam jakiś tam ten, ten, ten I S O i to jest cały quality, quality assurance, tak, i, czyli zapewnieniem jakości, jest quality control, tak, i częścią quality control jest testing, tak, czyli to też nawet to, o czym my mówimy, to mówimy po prostu o jakimś tam takim małym wycinku, tak, per projekt czy, czy, czy coś.
Mhm.
Nie mówimy o kontroli jakości w całej organizacji, tak, czyli o politykach bezpieczeństwa, o jakości dokumentów, onboardingu pracowników i tak dalej. To jest kontrola jakości. I też dlatego czasami takie trochę śmieszne jest to, jak czyta się na przykład e, tester Q A. No to tester Q A brzmi e, dumnie i czyta się obowiązki. Pisanie scenariuszy testowych, pisanie przypadków testowych, egzekucja scenariuszy testowych, egzekucja przypadków testowych, środy z owocami, czwartki na basenach, nie?
Mhm.
Ale gdzie jest to Q A? Gdzie jest to quality assurance? Tak?